Partner odcinka Dietica, Anna Majchrowska, poradnia dietetyczna. Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński. Dziś tak krótko, ponieważ zaraz będzie zbliżał się kolejny gość, klient do mojej dietetyczki, a chciałbym poruszyć jeden z takich palących tematów, jakim jest chociażby insulinooporność. Taka bardzo dźwięczna nazwa i bardzo mnie zastanawia, co kryje się pod tym terminem i co takiego ciekawego możesz ty jako doświadczony dietetyk poradzić naszym widzom, słuchaczom, aby to zweryfikować, z czym to się je, no i kto powinien sprawdzić tak ogólnie.
Ogólnie. Dobra. No, nie mamy za dużo czasu, to będę się streszczać, nie będę się bardzo rozwijać na ten temat, natomiast faktycznie insulinooporność to jest plaga w ogóle dzisiejszych czasów.
Mhm.
Bierze się ona, w ogóle co to jest? No, kiedy nasze tkanki są oporne na działanie insuliny, a po polsku, nasza komórka, jakby ta insulina musi wejść w komórkę, a ta komórka jest zamknięta i nie możemy jej jakby tutaj upchnąć i nie da rady.
A po polsku? Mhm.
I stąd nam się tworzy po prostu cały czas wysoki poziom insuliny we krwi, a to się wiąże z tym, że my jesteśmy, bardzo często możemy mieć problem chociażby z redukcją wagi, czujemy się zmęczeni, bardzo często mamy takie wahania cukru we krwi, czyli raz jesteśmy bardzo często senni po posiłkach, to też z hipoglikemią się wiąże, reaktywną poposiłkową, ale to co innego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo często mówimy też o brzuchu insulinowym, czyli faktycznie ta insulina odkłada nam się po prostu w dole brzucha. Tu już jeżeli mamy taki problem, to warto tutaj zerknąć faktycznie. Insulinooporność jest, może to głupio zabrzmi, ale stanem, nie to że pożądanym, ale to jest taki jakby dzwoneczek alarmowy. Halo, halo, ogarnij się, bo jak się nie ogarniesz, to po prostu grozi Ci za moment cukrzyca typu drugiego, czyli nie wskakujemy sobie od razu w tą cukrzycę, tylko jest ta insulinooporność, którą można cofnąć, tak?
Mhm.
Czyli możemy wrócić tutaj sobie,
Czyli to nie jest choroba nieuleczalna, to jest jakaś przypadłość pewnego rodzaju.
no można to tak nazwać faktycznie i z tego względu mówię, że to jest stan polecany. Więc to jest stan, który fajnie, że jest, bo nie mamy od razu tej cukrzycy.
Mhm.
Ale niekoniecznie czujemy się faktycznie wtedy dobrze. No przy insulinooporności, tak jak mówiłam, jest problem z redukcją wagi, zazwyczaj tyjemy, gorzej się czujemy, jest zmęczenie, często jakaś nerwowość, ospałość, możemy spać po południu w ciągu dnia. Generalnie insulinooporność faktycznie wiąże się z naszym stylem życia.
Mhm.
Przede wszystkim żywienie, węglowodany, cukier, za dużo tego cukru, nasz styl życia ogólnie, bo niedobór snu, niewychodzenie na dwór, zaburzenia rytmu dobowego, mała aktywność, no generalnie wszystko. A my jako społeczeństwo jemy po prostu za dużo węglowodanów, za dużo przetworzonej żywności i po prostu to się jakby bierze tutaj z tego. Także warto się przyjrzeć tej insulinooporności, czy mamy, czy nie mamy. No właśnie.
Ale w jakim momencie właśnie? Bo to też jest dużo, tak jak tutaj rozpisałeś, czynników i tak naprawdę do różnych koszyczków można to wrzucić, ale kiedy warto, że tak powiedzmy, sprawdzić?
Mhm. Mhm.
No bo rozumiem, że jeżeli masz jakiegoś swojego pacjenta, swoją osobę, którą prowadzisz, no to w tym momencie czasami zalecasz. No i kiedy jest ten moment, kiedy warto byłoby to zweryfikować?
Tak. Ja zazwyczaj zawsze zalecam, dobra, zanim przyjdziecie, zróbcie badania, zobaczymy wtedy, bo łatwiej jest nam dopasować jakby żywienie, dietę, w cudzysłowie od razu, bo wiemy jasno, czarno na białym mamy napisane, czy jest, czy nie ma i już wiemy, jak podziałać, Natomiast nawet jeżeli nie ma ktoś tych wyników badań, a na przykład widzę, że waga nam nie spada, albo bardzo ładnie spadała, a nagle nam się waha.
Mhm.
W dół kilo, kilo góra, kilo w dół, kilo góra. Zawsze wtedy mówię, oho, sprawdźmy to jednak. Bardzo taka chęć na słodycze, to też nas powinno zaniepokoić. Oczywiście ta chęć może się wiązać z wieloma rzeczami, chociażby z nałogiem, bo no, to jest nałóg.
Albo niedoborem snu.
No też, albo z niedoborem snu, natomiast bardzo często ona też się pojawia.
Tak.
Tutaj właśnie ta senność w ciągu dnia, często po posiłkach, często po posiłkach typowo takich słodkich. Tutaj po godzinie jest pik do góry, a potem nam wszystko spada i jesteśmy senni, zmęczeni, nic nam się nie chce. Warto faktycznie sobie zerknąć. Wiele osób, jak już ma taką wysoką insulinę, może mieć takie czarne kreski na szyi.
Mhm.
Wyglądają jak brudne troszeczkę, ale faktycznie to też już powinno nas zainteresować, zaniepokoić. No i faktycznie, że nam waga nie spada po prostu. Jakie badania wykonać? Zazwyczaj się bierze do pomiaru wskaźnika HOMA-IR. Często można w laboratoriach różnych taki wskaźnik sobie też jakby dodatkowo wykupić i oni wtedy już od razu obliczają.
Mhm. Mhm.
Natomiast są też kalkulatory w internecie, także można sobie poradzić samemu. Natomiast glukoza, insulina na czczo to jest totalnie podstawa. Niestety insulina nie jest refundowana, ale warto ją dokupić, bo jest ważniejsza niż glukoza. I niech nas nie zmylą normy laboratoryjne, bo norma laboratoryjna insuliny jest do 25, a ona jak przekroczy dziesiątkę, to już wchodzimy w insulinooporność, bo już chociażby po przeliczeniu tego wskaźnika HOMA-IR wychodzi nam po prostu insulinooporność.
Mhm.
Ten wskaźnik HOMA-IR, jeżeli jest powyżej 2, to już może świadczyć, że coś tam się jednak dzieje. Dlatego to jest podstawa, tylko trzeba pamiętać, czasem lekarz jeszcze zleca krzywą glukozowo-insulinową i to też jest bardzo ważne, bo mi się już zdarzały przypadki, że glukoza i insulina na czczo były piękne, bardzo ładne, natomiast faktycznie po zrobieniu krzywej wychodziło, no insulinoglukozowa, tak, wychodziło właśnie, że jest jednak ta insulinooporność, że ta insulina zamiast po tym piku po godzinie spadać, ona rosła w górę, no to już wiadomo, także tak, to te badania jak najbardziej idźmy zrobić.
Cukrowy. Mhm.
Generalnie insulinooporność bardzo mocno łączy się ze zmianą żywienia, plus no niektóre osoby niestety muszą gdzieś tam tą farmakologię włączyć, bo inaczej po prostu się nie da, ale warto żywieniem jak najbardziej próbować, oczywiście zmianą stylu życia ogólnie całego.
Mhm. Tak, czyli ruch, wysypianie się, no i przede wszystkim pilnowanie tego, co ci wpada do michy.
Tak, to jest podstawa. Tak, to jest podstawa. Generalnie przy insulinooporności powinniśmy obniżyć sobie węglowodany. Węglowodany, czyli kasza, ryże, makarony, pieczywo, owoce, warzywa. Generalnie ja to zawsze mówię, takie coś, co się łączy z ziarnami. Jak komuś jest trudno zapamiętać, pełne ziarna, coś, co jest takie, to jest prostsze do zapamiętania wtedy.
Mhm.
Obniżamy je sobie troszeczkę. U niektórych osób super się sprawdza śniadania białkowo-tłuszczowe, czyli bazujemy na białkach, tłuszczach, zdrowych tłuszczach.
Mhm.
Czasem rozdzielność posiłków, czyli na przykład jemy sobie białko właśnie z warzywami i z jakąś oliwą. Nie jemy już dodatku do tego, czyli jakieś kaszy, ryży, makaronu. To się bardzo dobrze sprawdza u niektórych osób i super się sprawdza ten post przerywany 16:8 chociażby, jak ktoś nie da rady, to 14:12, czyli trzymanie takiego długiego, nocnego postu od jedzenia.
Mhm. Mhm.
Oczywiście trzeba pamiętać, że pomiędzy posiłkami przy insulinooporności nie podjadamy nic, bo wszystko, co ma smak, będzie posiłkiem.
To jest posiłek.
Mhm.
Tak, to pamiętam, gdzieś nawet u Ciebie wyczytałem chyba na stronie.
Tak było, wszystko, co ma smak, jest posiłkiem, no.
Czy coś jeszcze chcesz dodać? Bo jeszcze miałem tylko jedno pytanie odnośnie.
No słucham, nie, już.
Pytanie ogólnie dotyczy tego, za jaki czas warto sobie, że tak powiem, zweryfikować ten poziom, bo powiedzmy, że możemy być przerażeni w pierwszym względzie, że coś poszło nie tak.
Sprawdzam. No.
No i pytanie, na ile to badanie jest miarodajne w tym pierwszym względzie. No jeżeli powiedzmy zastosujemy się do części rad, chociaż które tutaj przedłożyłaś, bo wierzę, że nawet jedna, dwie, trzy może zmiany z tego, co wspomniałaś, będzie pewnie rzutowało finalnie na wynik.
Mhm. No pewnie.
Za jaki czas warto sobie takie badanie powtórzyć, aby być spokojniejszym, że wychodzimy z tego, powiedzmy, pożądanego stanu, jakim jest insulinooporność.
Myślę. Generalnie bardzo często jest tak, że pierwszym takim czynnikiem będzie nasze samopoczucie. I tu już będziemy widzieć może różnicę, nawet bardzo szybko. U niektórych osób bardzo często odstawienie po prostu cukru powoduje magię, że tak powiem.
Mhm.
Nie są senni, bardzo dobrze funkcjonują. Natomiast same wyniki badań 2-3 miesiące i fajnie jest sobie zerknąć, czy faktycznie nam się poprawiło, czy nie.
Znaczy nawet to wdrożenie ruchu chociażby też determinuje to, że w tym momencie nie wracamy z tej pracy i nie marzymy tylko o tym, żeby zasiąść na kanapie i pójść spać.
No pewnie. Położyć się na kanapę. Mhm.
Dobra, ja Ci, Aniu, bardzo dziękuję za takie treściwe przedstawienie.
Dziękuję również. Krótkie dzisiaj.
Nie mogliśmy się, że tak powiem, zbytnio rozwlec, bo zaraz będzie kolejny gość tutaj u Ani, który będzie badał swoje parametry.
Tak.
Ja właśnie zbadałem. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to u mnie wyszło, oczywiście pojawi się to na moim kanale, także zapraszam do oglądania. No i pewnie jeszcze do Ani wrócę z różnego rodzaju pytaniami, takie, które mogą być pomocne dla Was, tak aby ekspert wypowiedział się na różnego rodzaju kwestie.
Mhm. Następnym razem, tak.
Może wtedy się po prostu uda troszeczkę dłużej podyskutować. Ja Ci bardzo jeszcze raz dziękuję.
Jak nie będzie korków.
Jak nie będzie korków, tak. No i przede wszystkim też omówieniem moich takich badań, które też były dość w tym momencie rozwlekłe, ale o tym wszystkim dowiecie się niebawem.
Tak.
Także trzymajcie się, cześć!
Do zobaczenia.